No witam serdecznie, witam serdecznie, bardzo mi miło, wróżka Anila. Teraz to będzie horoskop dla wszystkich znaków, kartami kolorów, kartami uzdrawiania, kartami tutaj właśnie błogosławieństw. Zacznijmy sobie od barana. Na najbliższy tutaj, na najbliższy czas, jakie są przesłanki. Już patrzymy, barany, jaka jest karta uzdrawiania dla Was. Nie rozdrabniaj się na drobne. Pomyśl o sobie w sensie właśnie pozytywnym. Pomyśl o sobie, bo wtedy w momencie, kiedy tracisz siebie zdecydowanie, wtedy tę energię jakby rozdrabniasz, ale też nie czujesz się z tym komfortowo. Spójrzmy się, jaka jest karta kolorów dla Ciebie. No proszę, przepiękny, przepiękna karta i przesłanie tej karty. Rozwijaj swoją uważność i e, jakość życia. Przepiękna karta spokoju, jakości życia, dobrych energii. Spójrzmy sobie, jaka jest karta błogosławieństw na najbliższy czas dla Ciebie. Zaczynasz coś na nowo. Zaczynasz coś na nowo. Jest przepiękna karta zaczęcia nowego początku. Fajnie jest właśnie zacząć nowe rzeczy, bo nigdy nie jest nudno. Byczki. Kochane byczki, spójrzmy sobie, jaka jest karta kolorów dla byczków. Dzisiaj mnie kocha niebieski, ale tutaj pomyśl o sobie, że jesteś istotą duchową. Taki kolor będzie Wam towarzyszył, taka energetyka tego koloru. Spójrzmy, jaka karta uzdrawiania dla Was, nad czym musicie popracować. Uważaj na znaki, uważaj na sygnały w tym czasie, one będą dużo mówić. Mogą się pojawiać osoby, które dawno nie spotkałaś, mogą się pojawiać nowe tutaj znaki dla Ciebie. I karta błogosławieństw. Odnajduj prawdę. Odnajduj prawdę w każdym znaczeniu. Dąż do prawdy. Aktywuj tą prawdę i wtedy te rzeczy będą inaczej wyglądać. Mamy bliźniaczki. Już patrzymy sobie, kochane bliźniaczki. Już patrzymy.
Uspokój i pomyśl o jasnej wizji. Przepiękny niebieski, przepiękny niebieski, spokojny kolor. Spójrzmy sobie, jaka jest karta błogosławieństw. No proszę. Pomyśl o ochronie, dlatego niebieski kolor. Pomyśl o sytuacjach, które mogą być teraz stresujące dla ciebie. Pomyśl o ochronie. Może być nerwowo. Bliźniaki zawsze są nerwowe i zawsze jest ich pełno. Karta uzdrawiania. Pomyśl nad swoją aktywnością. Pomyśl nad swoimi tutaj kreatywnością. Zacznij coś działać. Nie stój w miejscu. W momencie, kiedy nie jesteśmy kreatywni, zdecydowanie, zdecydowanie te energie mogą nam po prostu stać, czyli w sensie takim tworzy się taki, taka ciemna chmura. Aktywujmy tę energię, oczyszczajmy, spalajmy te złogi. Moje kochane